Był to rok dla przedsiębiorców bardzo trudny, a przez to bardzo ważny, dla wielu decydujący o ich być albo nie być. W ferworze walki z rzeczywistością łatwo zagubić to, co najistotniejsze. W tym roku towarzyszył nam szczególny patron, patron przedsiębiorców i ludzi ciężkiej pracy, święty Józef, patron dyskretny, ale patron obecny. Zyskaliśmy także nowego sprzymierzeńca, błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego. Jest on autorem małej książeczki Duch pracy ludzkiej. W latach powojennych napisał te słowa do Polaków o wartości pracy, o rozwijaniu świata, o rozwijaniu siebie. Ten rok ostatni to także 40. rocznica encykliki papieża Jana Pawła II, encykliki o pracy Laborem Exercens. Papież napisał ją również w trudnym roku polskiej historii, w 1981. I znów do całego świata, nie tylko do nas Polaków, mówi o tym, jak wielką wartość ma praca wykonywana z miłości. Z tych trzech powodów temat tegorocznej pielgrzymki przedsiębiorców i pracodawców do Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w krakowskich Łagiewnikach będzie dotyczył pracy ludzkiej. Praca z miłości, rozwój świata, rozwój człowieka. Tak brzmi temat tegorocznej pielgrzymki, zaczerpnięty ze słów błogosławionego prymasa. Praca z miłości, rozwój świata, rozwój człowieka. Zapraszam przedsiębiorców, pracodawców, ludzi biznesu na 18. już pielgrzymkę do Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w krakowskich Łagiewnikach. Spotkamy się 5 grudnia. Naszej modlitwie w sanktuarium będzie przewodniczył ksiądz arcybiskup Marek Jędraszewski, metropolita krakowski. Podczas pielgrzymki posłuchamy samych przedsiębiorców. Gościem specjalnym, który opowie swoje świadectwo, będzie Wojciech Modest Amaro, znany restaurator i kucharz. Również przedsiębiorcy, którzy w tym roku występowali w filmach talentu do comiesięcznych tematów, którzy przedstawiali swoje firmy i mówili swoje świadectwa, oni wszyscy będą uczestnikami dyskusji o pracy, której moderatorem będzie Michał Łuczewski. O duchowym himalaiście kardynale Stefanie Wyszyńskim opowie nam dr Jerzy Jastrzębski, wielki znawca, miłośnik i propagator kardynała Wyszyńskiego. O encyklice Laborem Exercens i papieżu pracy Janie Pawle II opowie nam socjolog, doktor habilitowany Michał Łuczewski.
Podczas naszego spotkania dowiemy się także nieco więcej o trwającym synodzie Kościoła, czym jest synod i jaką stanowi szansę oraz w jaki sposób katolicy przedsiębiorcy powinni wnieść swój głos w pracę synodu. Opowie o tym doktor habilitowany Aleksander Bańka, który był polskim przedstawicielem na otwarcie synodu w Rzymie. Praca z miłości, rozwój świata, rozwój człowieka. Zapraszamy.